Ta odpowiedź może Was bardzo zaskoczyć, bo nie jest to wypad z Chrisem i też nie jest to wypad romantycznie we dwoje z moim mężem, ale jest to wypad we dwie! <laughs> Mamy, słuchajcie, babski wypad z moją wspaniałą koleżanką. Chyba pierwszy raz na tak długo wyleciałam bez Chrisa. No i na razie jest ok. Co prawda gadamy o dzieciach cały czas, dzwonimy do nich, oglądamy ich zdjęcia i tak dalej, no ale tak, jak to matki. Ale i tak, jak dla nas to szaleństwo. No więc jest to mój pierwszy raz na Ibizie, dopiero ją odkrywam i poznaję, więc ciężko mi stwierdzić. Dziś mamy pierwszy dzień, kiedy wypływamy sobie, a ja uwielbiam poznawać różne miejsca od strony wody, więc mam nadzieję, że będzie to wspaniały dzień, ale za jakiś czas mogę Wam powiedzieć, co myślę sobie o tej Ibizie. Na razie obalam mit o tej totalnie imprezowej wyspie, bo my bardzo spokojnie tutaj sobie żyjemy. Jeżeli chodzi o połączenie lotnicze, to nam nie udało się znaleźć lotu bezpośredniego. Leciałyśmy przez Monachium, czyli miałyśmy jedną przesiadkę. Oj, chciałabym spróbować tych pomarańczy, natomiast mam totalną alergię na cytrusy, więc ani pomarańczki, ani grejpfruty, ani cytryny, limonki, absolutnie nic nie wchodzi w grę, jeżeli chcę przeżyć ten wyjazd. Tak jakbym miała wymienić na szybko takie trzy miejsca, to Japonia, Mikronezja i Antarktyda. To mi się marzy. Słyszałyśmy tak wiele wspaniałych rekomendacji dotyczących Formentery, że oczywiście plan, żeby tam dotrzeć, jest. Zobaczymy, jak warunki pogodowe, <laughs> na co nam pozwolą, na jaki rejs, ale trzymamy kciuki za powodzenie tej akcji, bo bardzo byśmy chciały tę Formenterę zobaczyć. Podobno najpiękniejsze plaże, wspaniała woda, kolor, czystość i tak dalej, i tak dalej, więc chciałybyśmy się przekonać na własne oczy. Bardzo długo zastanawialiśmy się nad tym, w jaki sposób będziemy celebrować naszą 10. rocznicę ślubu, gdzie, z kim. Decyzje zapadły, bo dosłownie do naszej 10. rocznicy ślubu jest kilka dni, więc pewnie pokażemy Wam tutaj na Instagramie. <laughs> Także na razie nie będę jeszcze zdradzała, ale plan jest. Plan jest o tyle ciekawy, że postanowiliśmy wybrać się w miejsce, w którym jeszcze nigdy wcześniej nie byliśmy. O, tyle mogę powiedzieć.
Przesyłam całusy, pozdrawiam, dziękuję bardzo. Dostałam od Was trochę tak miłych wiadomości, że aż mam lepszy dzień dzięki Wam. Dziękuję.